Kłaniam się Państwu. Piątek o poranku. Dziś zapraszam na rozmowę z prezydentem Poznania. U nas w studiu Jacek Jaśkowiak. Witam serdecznie, panie prezydencie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Yy, miało być w nocy burze, miał być deszcz i nie wiem, czy pan się modlił, czy ja się modliłem, bo chyba tylko to nam zostaje. Yy, nie było tych burz, no bo pan mówi, że gdyby przyszło co do czego, to tak naprawdę nie będzie robionej żadnej specjalnej kanalizacji, bo to jest nieekonomiczne.
Po pierwsze, no, jeżeli są opady, które zdarzają się raz na sto lat, a ten, który mieliśmy trzy dni temu, to był właśnie taki opad, nie wykonuje się takiej infrastruktury, by raz na sto lat ona po prostu mogła przyjąć taką ilość wody. Stąd te parametry, które się przyjmuje. Ale to nie tylko w Poznaniu, w Warszawie.
Ale chwilę pan temu mówił raz na dziesięć lat, a teraz słyszę raz na sto lat.
Nie, ta, ten opad, sześćdziesiąt cztery litry w ciągu de facto trzydziestu minut był opadem rekordowym. I mam informację z Aquanetu, że takiego opadu nie mieliśmy od stu lat.
Nie przeczę.
Były opady, gdzie w ciągu dwóch, trzech godzin spadło sześćdziesiąt litrów wody, ale to jednak były trzy godziny. A tu mieliśmy trzydzieści minut i w takiej sytuacji żadna pojemność normalnej infrastruktury tego nie przyjmie. Stąd cieszę się, że nie było żadnych ofiar i że udało nam się tak naprawdę przejść przez to tylko z tym, że ktoś troszeczkę dłużej stał, ale, ale ta woda na szczęście została odprowadzona i ten system, który mamy, to, że go konserwujemy, to, że te wszystkie rury były przepustowe, pozwoliło tak naprawdę na to, że przeszliśmy przez to w miarę rozsądnie.
Też się z tego cieszę. No, suchą nogą nie, suchą nogą nie. Dobrze, panie prezydencie, ale klimatolodzy mówią, że tak naprawdę będzie to się powtarzało częściej, to nie będzie raz na dziesięć lat. Nie dalej jak chyba wczoraj czytałem wywiad Wyborczej, w której profesor Chojnicki, klimatolog wybitny, mówił, że, że tak naprawdę musimy się nastawić na częstsze takie sytuacje. A ja już nie mówię o takich dużych opadach, ale wystarczy, że troszeczkę popada i te nasze wiadukty i tunele poznańskie przypominają mi troszeczkę metro warszawskie. To są takie symbole. Tam się wszędzie gromadzi woda, więc ja już nie mówię o ulewie, ale czy naprawdę nie da się nic zrobić w tym kierunku, bo yy, to jest jedna wielka poznańska żółta łódź podwodna.
No, przede wszystkim my musimy... Nie, nie, przede wszystkim my musimy taką wodę, która nam spada z nieba, jak najdłużej utrzymać, bo ona będzie potrzebna za dwa, trzy tygodnie, gdy zrobi się gorąco.
Piękne porównanie.
Stąd naszym działaniem przede wszystkim jest ta retencja i te stawki za deszczówkę, które pozwalają nam w tej chwili motywować do inwestycji w retencję zarówno spółdzielnie mieszkaniowe, jak i też wspólnoty, jak i deweloperów, czy też prywatne osoby, które mają ogródki, to to jest ta droga, którą musimy pójść. Jak najwięcej tej wody musi wsiąkać i musimy też zrozumieć, że tak jak w Hamburgu mamy na przykład plac zabaw, który jest tymczasowym okresem, to jest tylko tymczasowe, dlatego że to jest ten teren pseudozalewowy. I musimy się nauczyć tego, by przede wszystkim wodę szanować. To jest wielkie dobro, Bardzo cenna jest ta woda i my musimy zrobić wszystko, żeby...
Mówicie od dawna o retencji, wiem, ale z drugiej strony jest też tak, że Poznań się zabetonowuje. Pewnie pan czytał te wpisy ludzi pod konferencją, którzy mówili betonoza, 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 ta woda nie ma gdzie schodzić. Wczoraj Konfederacja robiła taką konferencję w Parku Wodziczki, mówi, że tam by się przydał trzeci zbiornik retencyjny, dlatego że ten teren Bogdanki no, zalewa notorycznie, a to jest pewnie częściowo pod deweloperkę przeznaczone.
Nie, nie, no przede, przede, przede wszystkim przeznaczamy dwa miliardy złotych w ciągu dziesięciu lat na właśnie zbiorniki retencyjne.
I znowu betonoza.
I to jest coś, wczoraj miałem spotkanie z Radą Osiedla Podolany i taki zbiornik, to jest pięćdziesiąt milionów złotych, będzie właśnie na tym osiedlu wykonany. Natomiast tym drugim elementem musi być ta mała retencja tworzona przez wspólnoty, przez spółdzielnie. I co do betonozy, to ja bym przede wszystkim chciał konkretnych danych, czyli porównajmy tak naprawdę, jaki jest udział terenów zielonych Poznania, jaki jest w Łodzi, jaki jest w innych miastach, bo to są takie kalki, którymi się posługujemy, że
Punkt startu mamy lepszy, tylko pytanie, czy to, co robimy w tej chwili, no choćby ta kwestia tych działek na przykład na winiarach. Ja też o tym rozmawiałem z Frankiem Starczewskim, z posłem, który też mówił, że, że interpeluje w tej sprawie do pana. Kolejny teren, który może być zabudowany.
No, po pierwsze, miasto jest terenem zwartym i jeżeli porównamy przed trzydziestu laty, ludzie mieszkali czasami w dwie rodziny w takich mieszkaniach na Ratajach czy na Piątkowie. Dzisiaj mamy wzrost zamożności mieszkańców. trzydzieści lat wolności demokracji dało nam tak naprawdę jednak wzrost zamożności i ludzie chcą mieszkać lepiej, wygodniej na większych przestrzeniach. I musimy I musimy, i musimy, i musimy to akceptować.
No i niskie stopy procentowe i nie opłaca się trzymać, lepiej inwestować.
I ci, którzy chcą mieszkać w Poznaniu, no musimy szukać kompromisu pomiędzy tym, żeby utrzymać jak najwięcej terenów zielonych.
Wszyscy to wiemy.
No sadzimy dwieście tysięcy drzew tam, gdzie miało być pole golfowe. Tworzymy też właśnie różnego rodzaju, no Park Rataje, tak, jest przykładem tego, że jednak nawet, ale inne, inne parki, tak.
Park Heweliusza, podpowiadam panu, a drugą ręką powstają jednak mimo wszystko te.
sześćdziesiąt cztery drzewa, które posadziliśmy na ulicy Święty Marcin. Teraz kolejne też, które posadziliśmy i to wysokogatunkowe na Placu Kolegiackim. Ale proszę zobaczyć też, jak się zmienia nam Warta. To, to wszystko należy jednak ważyć, bo, bo łatwo jest takimi kalkami pójść, że betonoza. Motywujemy spółdzielnie. Również mogę wskazać przykłady, gdy deweloperzy dbają o zieleń. Proszę zobaczyć na przykład nad Wartą Rivers Park, Dolna Wilda, ile tam jest też zieleni.
To może takich deweloperów warto promować. Ja tylko Vox Populi z, z portali.
I, i, I ja właśnie też z nimi rozmawiam. Rozmawiam, rozmawiam z tymi deweloperami, zachęcam ich do tego, tak? Zachęcam też firmy, proszę zobaczyć, jak to wygląda w zakresie też podmiotów tej świadomości Allegro, które też w tym obszarze jest bardzo aktywne.
Panie prezydencie, inny temat, bo nas goni, goni, ja mam tego dużo. Hala pod Lipami to jest jeszcze nawiązanie do tej powodzi. Pan i ja doskonale wiemy, że o mały włos byśmy rozmawiali tu w zupełnie innych okolicznościach. Tylko właściwie przytomność umysłu dyrektorki szkoły sprawia, że tak nie jest. Ja sobie tak myślę, że mm, Ta, ta, ta budowa tej szkoły, która powstała tak naprawdę świeżo. Wiem, że było dużo wykonawców, wycofywali się. W końcu kończyły P I M, kończyły Poznańskie Inwestycje Miejskie. Będzie to sprawdzane?
To jest sprawdzane oczywiście przez prokuratora i już w tej chwili ja...
Kogoś pan wezwał na dywanik?
E, nie, ja już mam w tej chwili e, wiedzę, e, jakie są prawdopodobne przyczyny tej katastrofy, bo są jakby trzy możliwości. Błąd projektowy, drugi to jest kwestia wykonawcy, bo e, też materiały, które były użyte, e, i trzeci ewentualnie to jest kwestia konserwacji. Ja już w tej chwili wiem, jakie...
Ja słyszałem o dwóch ze, ze źródeł.
Ja już w tej chwili wiem, jaka jest przyczyna i to niestety no tak jest, że my
To jaka jest przyczyna, panie prezydencie?
dowiedzą się Państwo, bo prokuratura to z pewnością w najbliższym czasie przedstawi, ale na pewno nie jest to przyczyna, która leży po stronie P I M-u i też na szczęście tak naprawdę nie jest to też związane z zaniedbaniami w zakresie konserwacji.
Ale nie trzecia przyczyna.
Tutaj naprawdę jestem głęboko wdzięczny przytomności pani dyrektor.
Czyli ja, że tak powiem, dedukcją błąd w projekcie. Tylko to nam zostaje.
I niestety to jest tysiąc pięćset metrów kwadratowych i to jest kwestia spadów, to jest kwestia tej możliwości odprowadzania tej wody. Mieliśmy taką katastrofę w Katowicach jeszcze nie tak dawno, gdzie był, gdzie był, gdzie był ten śnieg i to niestety no, jest kwestia uprawnień, które posiadają konkretne podmioty czy osoby i również inspektor Łukaszewski jasno mi powiedział tak naprawdę, jak pewne rzeczy wyglądają, bo już
Mam to od razu przed oczami. Panie prezydencie, podobnych hal powstało więcej. Ja drżę. Będzie sprawdzanie?
No po pierwsze, tak, no to jest tak, że na dzisiaj ja rozmawiałem z panem inspektorem, co my możemy zrobić, panem Łukaszewskim, i on mi powiedział, tak, jeżeli jest projekt, który został wykonany przez osobę z uprawnieniami, to inspektor nie może ingerować tak naprawdę w tego typu projekt, no bo to jest jednak również konkretne uprawnienie, konkretne umiejętności, konkretny projekt.
I projektant ponosi pełną odpowiedzialność.
I projektant ponosi również osobistą odpowiedzialność. No to, co musimy tylko zrobić, to ewentualnie poprzez takie przypadki, gdy dochodzi do katastrofy, gdy dochodzi do potem do ukarania pewnych osób, no jednak w ten sposób wywołać pewną presję na projektantów, na wykonawców, żeby jeszcze bardziej solidnie podchodzili do sprawdzania tych elementów, które są wy- wykorzystywane przy budowie i również tak, żeby przy tym projektowaniu brać pod uwagę te warunki klimatyczne, opady śniegu.
Ja liczę na to, że będzie przegląd tych nowo powstałych hal, które wykonywał P I M. A co właśnie z P I M-em w tym momencie? Odchodzą fachowcy. Było o tym ostatnio głośno. Tak naprawdę został Marcin Gołek, pański człowiek na froncie wschodnim od P R-u politycznego.
No nie no. Przede wszystkim, przede wszystkim też jest, przede, nie, nie, no nie od P R politycznego, tak, bo tak naprawdę P I M przechodził wielo, prze, P I M przechodził wielokrotnie sytuację kryzysową, chociażby wtedy największą, gdy zmarł pan prezes Śledziejowski.
Rachunkowość skończył, mówię.
I wtedy były również różnego rodzaju obawy, jak my sobie z tym poradzimy, a ten front inwestycyjny, który prowadzimy, Ronda Rataje, Wierzbięcice i szereg innych, pokazuje tak naprawdę, że P I M sobie świetnie radzi.
Śledziewski.
I to jest kwestia podziału pewnych obowiązków. Co więcej, tak, no muszę wziąć pod uwagę to, że to jest realizacja inwestycji, która dzisiaj jest wzorcowa w innych miastach, tak, czyli W tym momencie przyjeżdżają do nas i patrzą, jak my to robimy.
Ale da się zastąpić takich ludzi jak Grzegorz Bubula, Gerard Ma- Masłowski. To byli ludzie, którzy zęby zjedli na inwe- dużych inwestycjach.
No, dało, da, dało, dało się zastąpić, dało się zastąpić takich ludzi jak chociażby prezes Śledziejowski. I w tym zakresie ja całkowicie rozumiem pana Bubulę, dlatego że wiem, jakie są powody jego decyzji i są nieraz sytuacje trudne. Również mieliśmy jeszcze nie tak dawno sytuację kryzysową, gdy pani prezes była też w szpitalu, o czym media może nie donosiły.
Pani prezes Litka.
Tak, i takie sytuacje się zdarzają.
Czyli w P I M-ie nic złego się nie dzieje, pańskim zdaniem nadzorczym.
Tych spółek jest Nie no, przed, przede wszystkim, przede wszystkim y, pierwszą spółką, którą, którą y, uznałem, że muszę ją uporządkować, to był właśnie P I M i to jest spółka, która podlega mojemu y, nadzorowi, ja ją kontroluję. To jest, no nie, nie powiem, nie powiem, nie, nie, nie powiem, nie powiem, że to jest oczko w głowie, ale to jest jeden z najważniejszych podmiotów.
Jest Marcin Gołek, to tak jakby pan był tam.
Przy inwestycjach na poziomie miliarda dwieście w skali roku, y, to y, no, y, sprawność działania tej struktury jest dla mnie bardzo istotna, stąd nawet śmierć pana Śledziejowskiego nie spowodowała zacięć, chociaż były takie obawy, również formułowane przez państwa dziennikarzy.
Panie prezydencie, zostawmy kwestie dotyczące ulew, tych wszystkich spraw. dwudziestego ósmego czerwca w stolicy Wielkopolski ma być inaugurowane Stowarzyszenie Rafała Trzaskowskiego. Zapewne nazwa Wspólna Polska zostanie. Ja się tak zastanawiam, każdy termin, tylko dlaczego ten dwudziestego ósmego czerwca? Każdy inny tak naprawdę. Wczoraj senator Ziemniak z Platformy Obywatelskiej mówi, że nie rozumie tej decyzji. Kombatanci, którzy mówią, nie potrafią zrozumieć. Czerwiec powinien być dla poznaniaków miesiącem.
Ale mamy również w tym czasie przecież pan minister Rau spraw zagranicznych, tak, mamy szczyt wyszehradzki. No to, to są też, ale nie no, ale jest w Poznaniu, przecież ja będę witał właśnie z panem marszałkiem, z panem wojewodą, nie, z panem wojewodą, z panem wojewodą, także przy okazji tego typu e, wielkich rocznic e, można zrobić coś, co jest ta, tak zwaną imprezą towarzyszącą i to jest właśnie to, co w tej chwili robi minister e, spraw zagranicznych, zaproszenie ma i w tym zakresie, po pierwsze, nie, to jest w tym zakresie nasz zwyczaj, bo ja też byłem na obchodach Powstania Warszawskiego, byłem też na Westerplatte i mamy taki zwyczaj z koleżankami, z kolegami, prezydentami innych miast, że my też w ten sposób okazujemy szacunek dla danego miasta, dla danego wydarzenia i w tym, i w tym zakresie my oczywiście również o dziewiętnastej złożymy razem wiązankę i okażemy szacunek tak naprawdę czerwcowi pięćdziesiąt sześć.
Ale jest w Rogalinie, a poza tym... Ale nie zakłada stowarzyszenia politycznego. O, impreza towarzysząca. Podniesienie rangi obchodów, tak bym to. Ale to jest dzień zadumy, pamięci o, o Czarnym Czwartku. Panie, tak, panie prezydencie, ja to rozumiem, tylko intencja jest może i słuszna, tylko wygląda tak, jakby to było jakieś zbijanie kapitału politycznego. I takie są zarzuty, że pan to wykorzystuje z Rafałem Trzaskowskim.
Nie, to nie jest, to nie jest, to nie jest, to nie jest, to nie jest zbijanie kapitału e, politycznego. To jest tak naprawdę sytuacja, w której ci prezydenci e, wielu miast będą w Poznaniu, bo byliby i tak.
Ale mogą, mogą być pierwszego lipca.
I w tym zakresie o innej, o innej godzinie, e, absolutnie w innym miejscu, e, nie pod krzyżami, tak, My spotykamy się, żeby również zrobić coś innego dla Polski.
Ale traktujecie to jako symbol jednak. Ten dwudziestego ósmego czerwca wkładacie na sztandary, że tego właśnie dnia inaugurujecie stowarzyszenie.
Ja się cieszę, że będę gościł tak wielu prezydentów innych miast w Poznaniu dwudziestego ósmego czerwca. Ja się też cieszę, że możemy mówić o różnych wymiarach tego dnia, bo wie pan, co jest dla mnie najważniejsze tak naprawdę w tym wydarzeniu, czyli pamięć o poległych, ale to jest również szacunek, który im okazujemy, mówiąc o tym, co oni wtedy uzyskali, bo oni tak naprawdę wygrali wtedy ten, wygrali, oni wygrali, panie rektorze, oni wygrali wtedy ten czerwiec pięćdziesiąt sześć, a wie pan dlaczego wygrali?
No ale inicjatywa polityczna powstaje. Pamięć o poległych powinna być. Można było zaprosić prezydentów na obchody czerwca pięćdziesiąt sześć. Bez powoływania. Zgadzam się.
Dlatego, że poszli, mimo że te, ta przewaga tych trzystu osiemdziesięciu czołgów była taka wielka, oni uzyskali jedną wielką rzecz. Po czerwcu pięćdziesiąt sześć nie mówiło się już, że to jest nasza władza. To była obca władza. To była władza narzucona nam przez Moskwę i w tym momencie to jest tak naprawdę dla mnie ten czerwiec pięćdziesiąt sześć to jest nauczka dla wszystkich rządzących, że przede wszystkim jesteście po to, żeby sprawować władzę dla innych, służyć innym, a nie sprawować władzę dla samej władzy.
Tak, ale... Ale... A ja tu jakieś polityczne mimo wszystko nuty czuję w dniu, w którym nie uważam, że powinny być. Ba, panie prezydencie, gdyby pan proklamował Towarzystwo Przyjaźni Poznańsko-Warszawskiej, odwiecznej przyjaźni nawet tego dnia, to ja też bym się oburzał. Nawet gdyby ono się miało zajmować tylko i wyłącznie kultywowaniem owej przyjaźni.
Ale to jest pana prawo, każdy ma tutaj, to jest demokracja, to są właśnie te możliwości prezentowania różnych poglądów. Ja nie widzę w tym absolutnie nic zdrożnego. Po pierwsze, żeby prezydenci innych miast okazali szacunek powstańcom czerwca pięćdziesiąt sześć. Po drugie, żeby w tym dniu również wydarzały się inne rzeczy, takie jak szczyt na przykład.
Pierwsza...
Ja się cieszę z tego, że, że, że ja się cieszę, że Szymon Szynkowski vel Sęk, poznaniak, wiceminister spraw zagranicznych, zorganizował tutaj dla podniesienia rangi również tego czerwca, dlatego, żeby o tym się mówiło więcej.
Z pierwszej części się zgodzę. A czy powołanie stowarzyszenia politycznego podnosi rangę czerwca pięćdziesiąt sześć? Czy przykrywa?
Udział i obecność, udział i obecność prezydentów innych miast moim zdaniem absolutnie podnosi rangę tych wydarzeń. Ja się cieszę, że oni do nas przyjadą, bo wtedy mówimy o tym czerwcu pięćdziesiąt sześć nie tylko w Poznaniu. Mówi się o tym również w całym kraju.
No i to jest ostatnie zdanie Jacka Jaśkowiaka w dzisiejszej porannej rozmowie. Dziękuję bardzo za rozmowę. Dobrego dnia życzę.
Dziękuję uprzejmie. Również.